Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Enter the Gungeon. I dzisiaj... Dobra. Generalnie to yy, na wczorajszym streamie dało... Tak, na wczorajszym, na przedwczorajszym chyba. Generalnie na streamie ostatnim udało nam się dojść do piątej komory i dzięki temu mamy o taki oto pomnik i na tym pomniku jest pokazane, co potrzebujemy, żeby mieć pocisk zdolny zabić przeszłość. Więc tak, i generalnie jeden item to jak widać, to właśnie jest to, ta spłonka, to na pewno ją spróbujemy dzisiaj ogarnąć i też mam dwadzieścia sześć kredytów przy okazji, to w sumie wydamy na to i tyle. Wejdźmy po prostu na rano. Także let's go. Pyk. Więc zobaczymy, co z tego będzie dzisiaj. Fajnie, bo tą spłonkę już na przykład dać, no bo to jest sto dziesięć monet chyba. To jest całkiem sporo. Dobra, elo. No i tyle. Dobra. Ja się tutaj lekko skupię na walce, żeby czasem nie stracić niepotrzebnie życia. No już właśnie tu bym prawie stracił, gdyby ten granat. Ten granat trafił, to byłby niezła lipka. O kurwa. Zapomniałem o tym, że duszek tak strzela. Mamy klucza, mamy kompas. No co to robi? Co ciekawe, igła taka kompasa wskazuje. Okej. Czy to po prostu mi pokazuje, gdzie jest chyba boss room? A. A, tu, dobra, no to i... Nie, to jest useless raczej dla mnie. Niepotrzebne. Także idziemy dalej. Bez tego kompasa. Teraz tu.
Nice. No i ta księga też umiera. Teraz idziemy chyba w, na lewy górny, bo tu będzie przejście do tej, do zamkniętego miejsca. On se strzeli na spokojnie. No i teraz go zabijemy. Elo. Kolejna książka. Dużo tych książek jest. Stop. Dobra, tą skrzynkę to zostawimy tutaj chyba. No niech będzie. No czekaj. No spróbuję rozwalić jednak. Ja skoro to jest taka skrzynka. No i H P dostałem. No i zajebiście w sumie. <clears throat> Że jeszcze H P nie straciłem. I mamy sklepikarza. Hmm, może pancerze dwa od niego kupię? Masz coś dla mnie? Nie ma dla ciebie nic niestety, bratku. O, w sumie też można iść właśnie do tego windziarza i mu dać trzy pancerze, bo właśnie on tego od nas chce. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie walka z bossem. Czy stracimy ten pancerz, czy nie. Dobra. O kurwa. Już fajnie byłoby te pancerze dać, bo są bardzo przydatne. I mamy chyba cały pokój już wyczyszczony, no. Chyba nie będzie mnie stać niestety, no. No dobra, idziemy na bossa, zobaczymy co będzie. I niestety, ale mam chujową broń. Mam żółtą broń. Dobra, elo.
Ślepaczek. Nie, nie wiem, znowu tutaj ślepaka użyłem na wszelki wypadek, ale chyba bardzo niepotrzebny był. O kurwa, no i tutaj już pancerzyk poszedł siedzieć, dobra. No to chuj w te pancerze dwa. Kupujemy spłonkę. Po prostu spłoneczka będzie kupywana. Pyk. Nice. Dobra. O kurwa, no i chuj. Dobra, nie myślałem, żeby ten się tak strzelał, ale no niestety tak strzelał. Niefortunnie. Dobra. Aj, aj, aj. Dobra. Yy, tak. Mamy klucz? Nie mamy klucz. Dobra, idę to rozwalić tą skrzynkę przy okazji. O kurwa, to wybuchło. Dobra, ja pierdolę. To może wybuchać. X D. A bierzmy H P K. I chyba możemy iść po prostu dalej. Dobra, nie wyszło tak dobrze, jak myślałem, że będzie, ale no chuj. Pyk. Już tutaj zejdę w dół właśnie. Bo tu jest jakiś właśnie i telewizorek, item. Ciężkie cholera. Właśnie, ja go mam zanieść na piątą komorę aż. Tak? Tak jest. Dobra, no to bierzemy go. A co on robi w ogóle? Nie wiem, no nie będę go używał, bo jeszcze go zużyję. Dobra. O. Kurwa. Chciałem tam iść na chwilę, ale... Ale nie dałem rady. Elo. Bandyta.
Dobra. No tam jakiś item był, ale chyba go już... Nie, dobra, nie było. Był. Co? Aha, dobra, zajęł mi telewizor. Dobra, X, kurwa, D. Dobra, to się wracam tutaj. Też mi wziął, dobra. Jebany. A chuj w ten telewizor w takim razie, no. Dzisiaj pod spłonki gramy. Ją zdobyć, ale czy ją zdobędziemy, to jeszcze nie wiadomo. O, ale skrzynia, dobra. Fajnie byłoby jej nie rozwalać. Ale w aktualnym momencie, no... Może mi się to nie uda po prostu. Dobra. I mamy klucz, dobra, otwieramy skrzynię złotą. O, no to na bossa zostawiam. Gwarant. Zajebiście ta cewka Raidena śmiga. I zadaje obrażenia, dobra. Już? Już, dobra, nice. Mamy prawie osiemdziesiąt tych. A super. osiemdziesiąt dziewięć już mamy, no i bardzo dobrze. Nice. Kurwa, granat. Jeden z gorszych, jeden z bardziej irytujących przeciwników. Właśnie ten granat. Boss room. Dobra, no ale zanim pójdę do boss rooma, to bym chciał sobie kupić tego Sefsona. Gdzieś jest? A tu jest, dobra, nieważne. Dobra. Dobra, jeszcze tylko dziewiątka. Nice. Klucz kolejny. Fajnie.
O kurwa, to jest łamigłówkowy pokój. A, tu muszę. Dobra, pyk. O ja pierdolę. O kurwa, co to jest za pokój pojebany. Tutaj teraz czekamy. Nie wiem, czy jestem w stanie tutaj przeskoczyć. Wolę tak obejść. Nice. Jest! sto jedenaście, dobra, zajebiście. I mamy kulę znowu, no i git. I znowu, no właśnie też na streamie właśnie dostaliśmy, nie? Tutaj klucza nie ma, więc nie otworzę. I generalnie działa tak lekko mi tego celowanie, pom-, pomagają w celowaniu. A kupujemy spłonkę. Jeszcze jakiś pokój jest, no tutaj nic nie zrobię, nie? To jest. No, to cały pokój odkryty. Wszystko co mogłem, to zobaczyłem. Wy... Ekwipowywuję się w cepkę. Napierdalamy. O kurwa. O, to może być różnie generalnie. What the hell? Da się jakoś to... Tak, stołem się da, dobra, nieważne. A, całkiem prosty się wydaje ten boss. Jakbym miał stół kopnięty oczywiście. A! A! No i chuj. Niby prosty, ale no hita nie zrobiłem. Nie, tutaj trzeba generalnie kopnąć stół najlepiej po prostu. Te rakiety wyjebać stąd. No właśnie o tym mówiłem. No bo innej kontry chyba na nie nie ma. No po prostu zaraz, zaraz spróbujemy dobrze po prostu zrobić praktycznie. Nie da się, nie da się. No nie da się. I się ich pozbyć. No po prostu się kurwa nie da.
O, mi się broń cały no i zajebiście. A dobra, trzeba pociski jego. O, laser. A, ja, a mojego ja chyba... Dobra. Dobra, nieważne, to można je przecież zestrzelić. X D. Ale żebym skasztanił nieco, no. Dobra. Zabijam go. Pierdol się. A mamy tutaj jakąś item. Kartki losowania, spoko. Dobra. Klucz do celi mam, dobra, witam. Dzięki za artykuł, myślałem, że nigdy się stąd nie wydostałem, może jeszcze się zobaczymy, dobra. O, tragedia. Tragedia mała, jeśli chodzi o ten pokój. O, nie tu. Tu mam iść, dobra. Całą broń zużyłem, kurde. Dobra. Idziemy dalej, no co będzie, to będzie dalej. I chyba jak tutaj zejdę, to właśnie muszę te trzy pociski dać, nie? Znaczy trzy pancerze. Tak jest. <clears throat> Bo teraz muszę trzecią... Trzeciego rooma muszę, trzeci, właśnie trzecią komorę. W trzeciej komorze właśnie zakupy robić, windowe. O, tym muszę oszczędzać trochę ammo, żeby nie miał. Dobra. Naprawdę umiem kopać stoły. Kurwa, dostałem hita, nie? X D, myślałem, że tego nie dostanę, dostałem. Trzy. Kurwa, nie, dostałem kolejnego ciosa. O, i mogę sam odnowić, dobra, odnawiam tego. I lecimy dalej. Do spania, do spania. Dobra. Już? Tak jest. Ło, ale wybuch. Tak, wybuch, że wszystko spalił, nawet swoich sojuszników. O, i mamy tutaj tego ziomka. Pozwolę sobie użyć broń specjalnej, żeby go zabić, no pokonać.
Boże święty, nie mam broni. Dobra, dawaj cepką. Ona chyba zajebiście działa właśnie, jak jest dużo wrogów, bo bije kilka jednocześnie. No to lepsze, lepiej było tego na bossie chyba nie używać. I co my tu mamy? Mamy ko- klon cienia. Klucz. Dobra, na razie to zostawmy ten sklep w spokoju. O, i mamy tutaj kolejny. Hmm, no też mi na nic nie stać w tym sklepie wampirzycy. O kurwa. To jest ten pokój. Właśnie, to są te niewidzialne te tory, co ciekawe. Dokąd to prowadzi w ogóle? A, dobra. To umarłem? Tak, dobra, X D. Się nie mogę zsiąść z tego. Okej. Dobra. Taki chujowy ranek dzisiaj. A to szybki reset może zrobię. Albo nie, powrót do wyłomu i idziemy do windy w takim razie. Run windowy. O, pyk. Tak, tak. Do drugiego piętra lecimy. I kupmy... Niedokończona broń. Jeszcze ciepła. I fajnie. Jest ten pajęcza zmora. Tutaj. No to broń strasznie się rozjeżdża jej, jej kulki. No cóż to. Wow! Dobra, przeżyłem. No to jest, przeżyłem. Hm. No jebać tego zioma. To mnie akurat nie obchodzi.
Chodzi. Wow, ale tego pociska jednego unikłem. Dobra. Dobra, teraz rycerza trzeba pokonać. Teraz patrzymy w dystans i będzie git. Nice. Hmm, ej, w sumie to może teraz spróbujemy pancerzem ogarnąć to. I tam nie wiem, czy aż dwóch kluczy czasem to jebać to. Może spróbujemy teraz te pancerze trzy ogarnąć. Dla windy, ale no czy to się uda, to jeszcze nie wiem. Hmm. Potrzebuję trzydziestu monet. No nie wiem, czy to ryzykować. Iść na bossa od razu. O! Dobra, chuj w to, ja pierdolę, zapomniałem, że on tak atakuje. Kurwa mać. No i po trzech pancerzach. O, i teraz jeszcze H P K straciłem. Cudownie. Elo. Mamy klucz do celi, dobra, to może tam pójdziemy za. Mamy chesta. Bombę dostałem, dobra. Chuj w tą bombę. Tak, tego. Kupię potem kulkę. No, damy to na Z braku laku.
No. Dobra, tu. O kurwa, to jest ogień. Ja pierdolę. Chwilę dostałem, dostałem. O kurwa. A tu było bardzo niebezpiecznie. O dwie kulki tu były mnie zabić. Dobra. Kolejny pokój pokonany. <clears throat> Ja chyba zostawię to na tą celę. Ten klucz. Kurwa, kitek. A ja mam dwa klucze, dobra, nieważne. Nie muszę zostawić żadnych klucz ten. Aha, to są dobra, dwie skrzynki za tobą. Ja pierdolę, akurat. Ta, która lepsza? Obie są takie same, dawaj tą. H P dostałem. No dobra. A tutaj mamy, uwaga, jakiegoś ziomka. Co coś gada, dobra, nieważne. A, no to chyba w takim razie nie pozostaje nic innego, jak iść dalej. Może klucz będzie z bossa. I znowu, dobra, przynajmniej teraz wiem, że muszę strzelać w niego pociski, jego rakiety, żeby je zabić. Żeby je odbić. Dokładnie. To tak w sumie jest bardzo prosty ten boss, mi się wydaje. Dobra, kitek to taki, wiecie. O. Dobra, gdyby nie ten kurwa drugi jakiś ziomek ukryty z tego zrespił, to byłoby o wiele łatwiej. Dobra, nieważne, coś gadałem o byciu prostym. Może troszkę kłamałem. Czy mam jakiś chłopak? Nice. Dobra, przeżyłem.
O kurwa, to chyba jest. A nie, dobra, nie, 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 nie. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Dobra. O kurwa. Aj, aj, aj. <clears throat> Kurde, no ciężko, ciężko. Myślałem, że tego bossa mam ogarniętego, a to jednak się mylę, myliłem, dobra. No nic no. Tak mi się nie udało tej spłonki ogarnąć. W sumie się nic nie udało zrobić, no dobra no. Czasem tak bywa. Także no, to było tyle w tym odcinku już. Koniec odcineczka. Jak ci się podobało, to możesz dać łapkę w górę. Możesz subskrybować kanał, jak chcesz być na bieżąco i zostaw jakiś fajny komentarz, a my się widzimy ponownie jutro o godzinie szesnastej. Także no, trzymajcie się ciepło. No i pa pa. Elo i do zobaczenia.